Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej przed meczem szesnastej kolejki Betclic pierwszej ligi pomiędzy Odrą Opole a Górnikiem Łęczna. Z nami tradycyjnie jest trener Jarosław Skrobacz, trener Odry Opole. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Oraz zawodnik niebiesko-czerwonych Mateusz Spychała. Cześć, Mateusz.
Dzień dobry.
Na początku tradycyjnie też oddamy na początku pytania dziennikarzom, a później przejdziemy do pytań, które nadsyłali do nas kibice za pośrednictwem mediów społecznościowych. Proszę bardzo o pytania.
Dobra, to ja zacznę.
Proszę bardzo.
Bartosz Kamiński, T V P trzy Opole. Pierwsze pytanie do pana trenera, w sumie też do Mateusza, bo zapewne jesteście już po analizie Górnika Łęczna. Jakie atuty Górnika trzeba zneutralizować, żeby wygrać to spotkanie, bo na wygraną z Górnikiem Łęczna, jak sobie tak sprawdziłem historycznie, Odra czeka od dwa tysiące siedemnastego roku.
No, pamiętamy też spotkania z zeszłego roku, kiedy, kiedy na wyjeździe prowadziliśmy już dwa zero i nie potrafiliśmy dowieść tego, tego do końca, ale to wiadomo, inny czas, inne, inne rozdania. Każdy mecz to nowa, nowa historia. My musimy pamiętać o jednym, że to, co sobie zaplanujemy zawsze i oczywiście sposób gry na, na Górnika, analiza ich po, przede wszystkim spotkań po zmianie trenera, to daje nam jakieś pole manewru, coś, co możemy zastosować, coś, co możemy spróbować. Niemniej ja przestrzegam przed jednym z zawodników już od dłuższego czasu, że to wcale nie będzie łatwy mecz, że trzeba popatrzeć na to, że w tej lidze naprawdę jest ciężko wygrać z każdym i dopisywać sobie te punkty przed meczem byłoby naprawdę wielkim, wielkim błędem. Górnik oczywiście, że zaliczał słabsze spotkania, ale w tych spotkaniach dobrych potrafili do końca grać z Wisłą Kraków, jak równy z równym, potrafili wygrać z Miedzią Legnica, potrafili z naszym ostatnim rywalem prowadzić trzy jeden, stracić bramki dopiero w dziewięćdziesiątej minucie i zremisować w Grodzisku czy w Pruszkowie. Więc na pewno takie myślenie byłoby błędne i my musimy się bardzo mocno skupić na sobie, musimy zagrać bardzo solidnie, musimy zagrać przede wszystkim skutecznie, bo bez tego nie ma szans na, na zwycięstwo. Trzeba tą jedną bramkę strzelić więcej niż rywal, bo za to wrażenie, jakie się pozostawia na boisku, to zwykle punktów nie ma. I, i na pewno to nasze podejście będzie, będzie kluczowe, ale jeszcze raz powtarzam, że Górnik to nie jest drużyna, którą ktokolwiek może sobie w tej lidze zlekceważyć.
Mateusz, jeśli ciebie mogę prosić.
Ja tutaj mogę dodać to, co, to, co trener tak naprawdę powiedział i, i ewentualnie dodać od siebie, że wiemy, że te drużyny, które są na dole tabeli, wspinają się na te wyżyny determinacji i, i na pewno to będzie z naszej strony też taka kluczowa kwestia, żeby, żeby Górnikowi dorównać tej determinacji, aczkolwiek no, zdajemy sobie z tego sprawę i, i myślę, że tak będzie w niedzielę.
To ja mam jeszcze jedno pytanie do pana trenera, mianowicie kwestia Joshua Pereza. Wiemy, że ponownie został powołany do reprezentacji Salwadoru, z czego oczywiście się cieszymy, ale czy to też nie jest pewien problem dla Odry, że on będzie miał tak zwanego tego jetlaga, jak to się popularnie mówi?
No myślę, że jest to troszeczkę problem, bo, bo zawsze już w tej głowie masz to, że za chwileczkę wsiadasz do samolotu, że lecisz w swoje strony, że nie macie znowu w klubie tutaj przez okres, nie wiem, ośmiu czy dziesięciu dni i, i na pewno jest to jakimś problemem, ale z drugiej strony no, trzeba na to popatrzeć, że no, takie rzeczy się zdarzają, są normalne w piłce, w tej piłce klubowej. Nie zawsze jest tak, jakbyśmy wszystko chcieli, tylko trzeba się niekiedy dostosować i to jest jeden z takich przykładów.
Czy mam jeszcze pytania z sali? Proszę, Wiktor.
Wiktor Nowicki, Nowa Trybuna Opolska. Tutaj e, do pana trenera pierwsze pytanie, wątek pociągnę właśnie. Musimy być skuteczni, strzelić o jedną bramkę więcej niż przeciwnika. Mecze z Ruchem ligowe i z, właśnie z Pogonią, no to trzeba powiedzieć, że sytuacji w obu meczach było przynajmniej kilka dogodnych do zdobycia bramki. Obu skończyło się jedną bramką. Moje pytanie jest takie, czy da się tak y, mocno popracować na treningach nad skutecznością, czy to jest jednak aspekt, który gdzieś tam musi, zawodnicy muszą indywidualnie przełamać w meczu, bo to chyba jest trudno odwzorować jeden do jednego sytuacje, jakie mogą nastąpić w spotkaniu.
No dobrze, że sobie zdajemy sprawę z tego, bo to, to pytanie właśnie to potwierdza, bo, bo to bardzo często się wydaje tak, że e, można coś robić, nakazać, nie wiem, zawodnikowi oddać pięćdziesiąt strzałów na treningu i gwarantuję wszystkim, że na te pięćdziesiąt ta frekwencja jego, czy, czy ten procent skuteczności będzie o wiele, wiele wyższy niż, niż w meczu. W meczu dochodzi przeciwnik, w meczu dochodzi stres, w meczu dochodzi jakiś troszeczkę presji, w meczu dochodzi jeszcze niekiedy pośpiech, szybkość podjęcia decyzji, więc tych czynników jest mnóstwo. Trzeba to wszystko wypośrodkować i, i rzeczywiście my, jeśli popatrzymy na to, ile tych sytuacji stwarzamy w ostatnich spotkaniach, no to, no to ubolewamy nad tym, tylko że nawet w moich rozmowach gdzieś z zawodnikami, kiedy mówimy o tym, kiedy sobie wskazujemy to, kiedy się mobilizujemy, żeby, żeby te decyzje o strzale, o tym podejmować szybciej, no, no odpowiedzi zawodników też są normalne. Oni, oni też mówią, no to no przecież my chcemy, no przecież my chcemy strzelić, my chcemy trafić, my chcemy zdobyć tą bramkę i nie zawsze się da. Jesteśmy ludźmi, każdy te błędy popełnia, oczywiście te wszystkie teorie, bo, bo oni po to trenują i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No możemy sobie yy, o tym mówić wiele, tylko też właśnie bardzo fajnie to jest oceniać z boku i, i wskazywać na konkretne sytuacje, które nam się wydają niekiedy bardzo proste, które wydają się, że wręcz niemożliwością, żeby jej nie wykorzystać. Przychodzi boisko i, i weryfikuje to wszystko. Także ja bardzo liczę na to, że my w końcu naprawdę się przełamiemy, że będziemy trafiać do tej bramki częściej, że te sytuacje, które będziemy mieli, że będziemy potrafili je lepiej wykończyć i zawsze się mówiło, bo, bo, bo dobrze, że do nich dochodzimy. Nieprawda, to nie jest dobrze, mnie to nie cieszy. Ja, ja chciałbym, żebyśmy do nich dochodzili, ale też żebyśmy je wykańczali.
Czyli tak po tym ostatnim meczu no to do obu panów może być bardziej jeszcze jest ten sportowy kac odczuwalny, no wiemy, jak to wyglądało i w jakich okolicznościach ten jeden przynajmniej punkt uciekł, czy jednak jest takie też podejście, że no wyglądało to nieźle, dobrze, może bardzo dobrze tu e, wedle oceny i jeśli będziemy szli tą drogą, to, to w końcu i te punkty przyjdą.
No fajne pytanie, bo to ja myślę, że my też nie możemy się biczować, prawda, bo bardzo źle by było, jeśli my po każdym meczu tylko będziemy się dołować i wskazywać sobie tylko to, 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 to i to źle i to i w końcu się okaże, że wszystko źle. No tak źle, tak źle rzeczywiście nie jest. Ja na pewno, biorąc pod uwagę to ostatnie spotkanie, ja to, że my straciliśmy tą bramkę w tym doliczonym czasie gry, panowie, mecz trwa dotąd, aż gwizdnie sędzia. O tym trzeba pamiętać i to nie jest ważne, czy to jest dziewięćdziesiąta pierwsza, piąta, czy nie wiadomo która minuta, bo to są sytuacje nawet statystycznie gdzieś tam udowodnione, że w tym czasie właśnie pada najwięcej bramek, więc to nie jest tylko problem Odry Opole czy, czy innych zespołów tak tracących. Ja mam większe pretensje, ja mam większe pretensje o to, że my rzeczywiście w tej drugiej połowie opanowaliśmy sytuację, że my, każda nasza zmiana w porównaniu do zmiany przeciwnika wpływała na to, że ten mecz jeszcze wyglądał lepiej dla nas, że mm, potrafiliśmy odbierać piłkę coraz wyżej, coraz bliżej bramki przeciwnika i te sytuacje, które mieliśmy, po prostu mieliśmy zamienić na bramkę. Prowadzilibyśmy dwa jeden i myślę, że wtedy by byłyby też łatwiejsze decyzje ze zmianami. Też do siebie mam, czy ja wiem, czy, czy pretensje, ale też na pewno dużo o tym rozmyślałem, że, że mówiłem też chłopakom na, na odprawie, że być może gdybym rzeczywiście tej zmiany nie dokonał, wejście Muratowicz-Kobusiński ofensywni, tylko wpuścilibyśmy, nie wiem, Irka Pirocha i, i Pochcioła, zamurowali tyły i, i dowieźlibyśmy te jeden jeden i, i dzisiaj byśmy nie mówili o tym, że, że straciliśmy jakoś głupio bramkę, ale też myśmy czuli to i czuli to chłopcy z boiska, że ten mecz można wygrać, dlatego moje odczucia były takie same, stąd postawiliśmy na ofensywę. Stało się jak się stało, no i, i trudno, trzeba to teraz przyjąć i, i próbować odrobić to w innych spotkaniach.
Mateusz, coś chcesz dodać?
No ja mogę dodać w zasadzie...
Do mikrofonu, Mateusz.
A. Ja mogę dodać, że na pewno czujemy tutaj niedosyt po tym meczu, aczkolwiek no, skupiamy się na tym początku, powiedzmy na początku tygodnia, po tym meczu gdzieś, gdzieś to odczucie takie może negatywne przez, przez pryzmat tego wyniku jest, aczkolwiek dzisiaj już skupiamy się na, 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 na naszym następnym przeciwniku. No, dzisiaj nie roztrząsamy tego, że, że nie udało się zapunktować w Grodzisku, w zasadzie w Pruszkowie, ale, ale przeciwko Pogoni i chcemy odrobić te punkty jak najszybciej i, i fajnie, że okazja już jest w niedzielę.
To a propos jeszcze właśnie Górnika Łęczna, no w Grodzisku, w Pruszkowie właściwie z Pogonią mecz obserwowaliśmy bardzo otwarty, co też w dużej mierze wynikało pewnie z tego, że od czternastej minuty już padła pierwsza bramka i jedni bądź drudzy coś e, musieli stworzyć. Pytanie, czy z Górnikiem Łęczna możemy się spodobać, spodziewać podobnie otwartego meczu, czy raczej, raczej nastawiacie się na bardziej zamknięte spotkanie i potem przełamywanie oporu? Może wy też inaczej spróbujecie zagrać.
Przede wszystkim zobaczymy, jak ten mecz się ułoży, bo To już mówiliśmy wielokrotnie, że planować sobie można bardzo dużo. Drużyny, które teraz, tak jak Górnik Łęczna przyjedzie tutaj, no, jestem przekonany w stu procentach, że to też będzie gra ostrożna, że to będzie gra skumulowana na tym, żeby nie doprowadzać do niepotrzebnych strat na połowie przeciwnika, żeby nie narażać się na kontry, więc ten nasz atak będzie o tyle utrudniony, że to będzie musiał być bardzo często atak pozycyjny. Więc wiemy, że, że to będzie taka sytuacja, kiedy to my będziemy musieli też bardzo dużą wagę przykładać do asekuracji, do tego, żeby zabezpieczyć się w tym ataku, żeby, żeby też zwracać uwagę na to, że przeciwnik też ma swoje atuty i potrafi skontrować. Więc zawsze ten hura optymistyczny, taki, takie nastawienie i, i ten atak taki, można powiedzieć, frontalny, jeśli to przyniesie efekt, jeśli to y, pozwoli nam na strzelenie jednej i drugiej bramki, no to po meczu powiemy, że to była rewelacyjna taktyka, ale, ale nie zawsze tak jest.
Jeszcze dopytam, czy ma pan ból głowy z wyborem dziewiątki na to spotkanie z Łęczną, bo tam różnie, wiadomo, to wymagania wobec niego, akurat tu o Kacpra Przybyłka powołam, wymagania są wobec niego duże. Tam po tych dwóch bramkach ze Stalą Rzeszów nie tyle nie ma bramek, co tak ostatnie dwa mecze też mi się wydaje, że no słabsza gdzieś tam dyspozycja w innych aspektach. Dalej ma pełny kredyt zaufania, czy jednak tam możemy się spodziewać jakiejś roszady, bo i Edwin Muratowicz, i Szymon Kobusiński nawet też mogą trenować.
No tak, ale te oceny zwykle takie mówię po, po spotkaniu, oceny takie, tak jak tutaj pan zauważył, no tak jak pan powiedział, tak jak panu się wydaje, że w innych aspektach, no, no nie wiem, jakie te aspekty, musielibyśmy o tym, o tym porozmawiać rzeczywiście. Kacper realizuje swoje zadania, które ma. Oczywiście, że chcielibyśmy od napastnika, żeby strzelał bramki i, i, i na pewno tak jest. Ja gwarantuję tylko, że Kacper też z tego tytułu jest troszeczkę podłamany, że rzeczywiście nie potrafi tych, tych bramek strzelać tyle, ile się być może nawet spodziewał po przyjściu do tej ligi. Ja wiem, że już jest cała runda za nami, ale czy, czy, czy dobiega końca ta runda? Ale myśmy w tej rundzie mieli naprawdę tyle zawirowań też, yy, takich personalnych. Yy, cały czas, cały czas, może już teraz coraz mniej, ale na pewno w tej początkowej fazie jeszcze szukanie takich optymistycznych ustawień. Kacper też do nas doszedł później. Yy, tych zadań takich taktycznych, które mógłby realizować w czasie sparingów, tego nie było. Ja bym prosił taki o spokój i troszeczkę taką wyrozumiałość, bo nie tylko Kacper nie wykorzystuje tych sytuacji, inni zawodnicy też mają z tym problem i, i tutaj przerzucanie takiej odpowiedzialności. Ja myślę, że gramy, gramy jako zespół, jako zespół te sytuacje stwarzamy i, i, i trzeba po prostu wspierać, pomagać, bo, bo niczemu to nie będzie służyło, jeśli będziemy na kimś wieszać psy i, i, i po prostu szukać tego kozła ofiarnego.
To jeszcze do Mateusza takie ogólniejsze pytanie będę mieć, no bo staż w Odrze już całkiem długi, będzie pięć lat w przyszłym roku, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego tu jesteś. Chciałem Cię zapytać, za co najbardziej cenisz ten klub, no bo dzisiaj pięć lat w jednym zespole, no to nie jest wcale już taka częsta sytuacja. To już można powiedzieć, że się tu zadomowiłeś i naprawdę musi Ci to środowisko odpowiadać. Co właśnie tu najbardziej sobie cenisz?
Yy, tak, no w zasadzie ciężko mi taką jedną rzecz wskazać, aczkolwiek na pewno dobrze się tutaj czuję. Doceniam też zaufanie, którym mnie klub obdarzył i, i staram się po prostu na boisku odpłacać tak, taką grą, jak mogę, z największym możliwym zaangażowaniem.
No to już wiemy właśnie tak, jeszcze kontynuując chwilę wątek, że trochę Ci czasu wypadło z powodu różnych urazów, ale z tego co mówisz, no to chyba tutaj też cały czas pewnie czułeś wsparcie, skoro dalej w Odrze jesteś, bo to też nie każdy klub ma takie podejście, że jak zawodnika nie ma kilka miesięcy, to, to będziemy z nim przedłużać i czekać na niego.
Tak, tak, na pewno tak, tak jak właśnie tutaj Pan wspomniał i, i ja wspomniałem wcześniej, doceniam to zaufanie, którym, którym gdzieś tam mnie, mnie klub obdarzył i, i też bardzo się cieszę, że, że, że ten, ten sezon, ten początek sezonu jest, myślę, że względnie udany w moim wykonaniu i, i mam takie poczucie wewnętrzne, że, że tutaj jestem z tego, z tego względu zadowolony, że za to zaufanie w jakimś stopniu się, się mogę odpłacić.
Dzięki bardzo, ja mam na tyle.
Czy Robert, masz pytanie? Proszę.
Robert Malcharczyk, Głos Odry. Ja mam takie pytanie, powiedzmy gdzieś tam o mentalność może zawodników przed meczem, o to, co ich, w ich głowie, bo jak wiemy, Górnik Łęczna to drużyna, która gdzieś tam mierzy się ze sporymi też problemami wewnętrznymi, na przykład problemy finansowe. I chciałbym spytać, czy to gdzieś tam e, ta świadomość problemów wewnętrznych rywala sprawia, że zawodnicy mają przed spotkaniem większą pewność siebie.
<laughs> Nie, myślę, że nie można podchodzić w ogóle do problemów rywala, bo bardzo często tak jest i też się tak mówi, że czym gorzej, tym lepiej. Więc zawsze, gdzie mówi się o problemach przeciwnika, kiedy się wskazuje jego tam, nie wiem, czy, czy rzeczywiście te problemy, o których tutaj pan wspomniał, finansowe, czy one, czy one tam występują, czy, czy to nie jest więcej takiego mówienia dookoła. No w każdym razie trzeba się skupić na sobie i naprawdę nie patrzeć i nie szukać jakichkolwiek rzeczy, które mogą wpłynąć na przeciwnika, bo to bywa bardzo, bardzo złudne. Pamiętam mecz z nimi u nas, kiedy tutaj przyjechali, pamiętacie, mieli też te właśnie swoje problemy, kiedy wyszli na mecz, nawet z opóźnieniem, a potem się okazało i sami po meczu powiedzieli, że ten mecz był pod kątem ich ambicji i zaangażowania jednym z najlepszych, jakie rozegrali w tym sezonie, te zero zero, które były tutaj u nas. I zauważcie, że potem po tym meczu, kiedy tutaj tak zademonstrowali, potem po tym meczu już wszystko do końca y, grali bardzo słabo, już potem nie byli w stanie się podnieść, więc myślę, że to na pewno nie jest dla nas, albo przynajmniej nie powinien być żaden czynnik taki, którym powinien mieć wpływ na naszą głowę. Ja chciałbym, żebyśmy my mieli tutaj naprawdę czyste głowy, żebyśmy mogli sobie pracować w spokoju, żeby wszystko odbywało się tak, jak sobie zaplanujemy, bo, bo to są nasze problemy, a nie, a nie problemy rywala.
Nie ma pytań z sali, nie widzę, chyba że mamy pytania z sali. Nie mamy. W takim razie przejdziemy do pytań od kibiców. Na początku zacznijmy od pytań do trenera. Trenerze, na pewno drużyna jest, w drużynie jest sportowa złość po pechowo przegranym spotkaniu w Pruszkowie. Czy pana zdaniem to działa mobilizująco i będziecie chcieli zrekompensować stracone punkty w meczu z Górnikiem Łęczna?
No oczywiście, że będziemy chcieli. No chcemy wygrywać każde spotkanie. To nie jest tak, że, że my chcemy się za coś odkuć. Ja chciałbym, żeby ten zespół żył. Ja chciałbym, żeby ten zespół miał te swoje humory, że tak powiem, czyli, czyli po tym meczu w Pruszkowie z Pogonią, że to niezadowolenie było, że tutaj też nie trzeba było nawet prowokować do tego, żeby padło kilka jakichś tam ostrzejszych, ostrzejszych słów między sobą, bo, bo tak to ma żyć, tak to ma, tak to ma funkcjonować i, i ja się cieszę, że właśnie zawodnicy to też widzą, że, że jeden, drugi mecz, gdzie coś nam uciekło i, i na pewno nie można nad tym podchodzić do porządku dziennego. Zapewniam, że tak jest i, i na pewno tutaj oczywiście, że wychodzimy na następne spotkanie z jak największą mobilizacją, ale myślę, że to jest robione przed każdym meczem i każdy mecz chcemy, tak jak powiedziałem wcześniej, wygrać i, i nie było inaczej w Grodzisku. Nie było nawet inaczej, jak jechaliśmy, nie wiem, na Wisłę Kraków czy, czy grając z Ruchem, także to na, na pewno z założeń nigdy nie podchodzimy do tego, że zadowolimy się remisem.
Trenerze, Odra w tym sezonie bardzo dobrze radzi sobie na tle rywali z czołówki, mimo że ostatnio z Pogonią nie zdobyliśmy punktów. Był to bardzo dobry mecz, chyba najlepszy. Jednak z niżej notowanymi rywalami problemy występują, jak te pamiętne mecze ze Stalą Mielec i Zniczem Pruszków. Co będzie kluczowe, aby scenariusz z tamtych meczów nie powtórzył się, mierząc się z drużyną ze strefy spadkowej, która wygrała tylko jedno spotkanie w bieżącym sezonie?
Absolutnie nie zgodzę się, że mecz w Pruszkowie był naszym najlepszym, także to, to już tak na, na wstępie ten punkt widzenia zawsze, zawsze mówię, taki jest pod kątem tego, jak niekiedy ten mecz gdzieś tam przebiega i, i jak to wyglądało. Co trzeba zrobić? My doskonale wiemy, ja już to powiedziałem tutaj, dlatego te pytania potem, jak one są powtarzane, to bardzo często mówi się o tym samym. My znamy i wiemy i, i ci, którzy obserwują tą ligę, doskonale wiedzą, że Górnik Łęczna to naprawdę nie jest chłopiec do bicia, że my To, co tutaj pytający wskazał, porażka ze Zniczem Pruszków w takich okolicznościach, jakie, jakie one były, możemy mówić gdzieś tam troszeczkę o, o pechu, ale porażka w Mielcu, no to są sytuacje, które, które trzeba przetrawić, które trzeba po meczu przyjąć i, i tak jak mówiłem tutaj o, o meczu w Grodzisku, no my nie możemy do tych rzeczy nieskończenie długo wracać, my nie możemy o tych rzeczach mówić, my nie możemy się nastrajać, że jesteśmy jakimiś przegrywami, bo, bo nie potrafimy takich spotkań rozstrzygnąć na swoją korzyść. Spotkanie z Łęczną to będzie naprawdę spotkanie z rywalem, który ma co prawda o wiele mniej punktów na dzisiaj zdobytych, który zajmuje miejsce w strefie spadkowej, ale to jest naprawdę rywal, który potrafił napsuć krwi drużynom z czołówki tej ligi i jeśli, tak jak powiedzieliśmy sobie, jeśli nasze nastawienie nie będzie odpowiednie, jeśli nasze wejście w mecz przede wszystkim, bo tu też nad tym bardzo mocno gdzieś tam staramy się pracować, jeśli ono nie będzie dobre, to z każdą minutą będzie, będziemy przeżywać coraz większe męczarnie, być może nawet frustracja, frustracja kibiców, to może, może nie pomagać i, i jeśli ten mecz nam nie, nie będzie się układał, no to z każdą minutą będzie tylko gorzej.
Czy w najbliższym meczu z Górnikiem możemy się spodziewać zmian w składzie? Gdzie też trenera zdaniem leży problem w tym, że strzelamy mało bramek, że nie strzelamy więcej bramek w tym sezonie?
No to tak jak tutaj już mówiliśmy, mówiliśmy tutaj o, o skuteczności, mówiliśmy o tym, że, że nie potrafimy wykorzystywać tych sytuacji, bo, bo w każdym z tych meczów, no, które mi się tak rzucają w oczy, nawet tutaj gdzieś, nie wiem, patrząc te mecze u siebie, Ł K S, ostatnio Ruch, teraz Pogoń Grodzisk i tak dalej, możemy, możemy rzeczywiście tych sytuacji, nawet sytuacja na Wiśle przy stanie dwa dwa, gdzie można było wyjść na, na prowadzenie. No to są już rzeczy, które my jako, jako drużyna, ta pozostała, która nie znajduje się w danej, w danej sytuacji, mamy bardzo mały wpływ. No to jest indywidualne zachowanie. Niekiedy ten przysłowiowy łut szczęścia, gdzie to szczęście zawsze mówi się, że sprzyja lepszym, ale, ale naprawdę niekiedy ten centymetr w prawo czy w lewo decyduje, czy ta piłka wpadnie, czy nie wpadnie, odbije się, rykoszet i tak dalej. To są rzeczy, czynniki, które, które na pewno pomagają. Nie chciałbym tego wszystkiego zrzucać tutaj na przypadek i na szczęście, bo oczywiście, że też te umiejętności, ta zimna krew, niekiedy ta umiejętność zachowania się w danej sytuacji ma ogromne i decydujące znaczenie, ale mówię, nawet te drobne rzeczy, te mówię o tych, o tych centymetrach, niekiedy mają znaczenie. Bardzo w to wierzę, że, że my rzeczywiście, jeśli tylko odblokujemy, to, to ruszymy i pójdzie to w bardzo dobrą stronę.
To jest ostatnie pytanie do trenera, potem przejdziemy do pytań do Mateusza. Trenerze, zbliża się powoli okno transferowe, stąd więc pytanie, czy widziałby trener jakiegoś zawodnika z Górnika w składzie Odry obecnie?
Z Górnika Zabrze?
Z Górnika Łęczna.
Z Górnika Łęczna. Myślę, że przyjdzie czas na to i nie chciałbym tutaj w ogóle się wypowiadać. My musimy przede wszystkim pierwszy ruch, jaki, jaki zrobić, to musimy się zdecydować na transfery czy odejścia z klubu i dopiero potem będziemy myśleć. Oczywiście, że mamy już olbrzymią bazę, bym powiedział, zawodników, których bierzemy pod uwagę. Oczywiście, że, że do takich konkretnych rozmów jeszcze nie może dochodzić, no bo choćby z tych przyczyn, o których to już mówiłem wcześniej. Na pewno chcemy dokonać, tak, jeśli już mam obrazowo powiedzieć, myślę cztery, pięć, być może sześć odejść i, i dwa, trzy, ale ja jestem za tym, żeby to były naprawdę bardzo konkretne wzmocnienia, żeby to były wzmocnienia takie, że każdy z tych trzech zawodników będzie walczył już od samego początku o podstawowy skład, a nie był tylko uzupełnieniem tej kadry.
Dziękuję, trenerze. Teraz przejdziemy do pytań do Mateusza. Mateusz, też proszę Cię bliżej mikrofonu. Mateusz, na jakich zawodników trzeba uważać w zespole Górnika w nadchodzącym spotkaniu?
To znaczy na pewno Spacil jest takim zawodnikiem, który, który szuka gdzieś tam tej przestrzeni za linią obrony i tutaj na pewno jest, jest jednym z groźniejszych zawodników. Swoje problemy też ma, ma Górnik zdrowotne i, i przez to, przez to nie ma, nie ma w dalszym ciągu śpiączki i, i moc, mocny środek pola na pewno jest, jest tutaj, bo, bo i Kryeziu, i Deja to są zawodnicy bardzo doświadczeni na tym poziomie i, i myślę, że na pewno bardzo wartościowi.
Czy na mecze z rywalami z górnej półki tabeli wychodzicie bardziej zmotywowani? Jak więc podchodzicie do meczu z Górnikiem, który obecnie okupuje miejsca w dole tabeli? Bo czasami można odnieść takie wrażenie, że z tymi lepszymi zespołami Odra gra lepiej.
Rozumiem, że jest takie wrażenie czasami, że, że faktycznie tak to wygląda, ale, ale mogę zapewnić, że tak nie jest. Na pewno wychodzimy maksymalnie skoncentrowani, zdeterminowani na każdego przeciwnika. Aczkolwiek ta liga jest na, na tyle wyrównana, że to czy gramy z zespołem gdzieś z dołu tabeli czy z góry, to, to ten mecz jest bardzo wyrównany i, i myślę, że działa to właśnie w dwie strony i, i nie inaczej będzie z Górnikiem, że to na pewno nie będzie łatwy mecz i jeżeli nie podejdziemy do tego meczu z taką maksymalną determinacją, a, a wiem i jestem przekonany, że, że tak będzie, że podejdziemy, to, to po prostu ciężko, ciężko o te punkty z jakąkolwiek drużyną, z jakiego, jakiegokolwiek miejsca w tabeli.
Teraz pytanie o ustawienie. Czy uważasz, że obecne ustawienie służy naszemu zespołowi? Jak również ty się w nim tutaj odnajdujesz?
Na pewno ta zmiana ustawienia gdzieś tam powoduje trochę inną grę dla, dla wielu zawodników, dla mnie przede wszystkim, bo, bo wtedy tutaj tracimy tego skrzydłowego, który, który wtedy gra bardziej w środku pola. Ciężko mi się do tego odnieść, na pewno ja czuję się zarówno dobrze w tym ustawieniu, jak i w ustawieniu czwór, czwórką obrońców, także to, to tutaj decyzja sztabu i, i ja się po prostu dostosowuję do tego, jak, jak to na ten moment wygląda.
A co do rywala najbliższego w niedzielę, jak wspominasz swoje dotychczasowe mecze z Górnikiem Łęczna? Jak w ostatnich latach wyglądał ten zespół, jak on się zmienia?
Yy, Powiem szczerze, że z Górnikiem Łęczna chyba nie grałem w tak wielu meczach, akurat gdzieś tam te, te wcześniejsze urazy mnie z wielu eliminowały. Na pewno wspominam ten ostatni mecz tutaj w Opolu, że to był dobry mecz w naszym wykonaniu. Szkoda, że, że zabrakło tej kropki nad i, nad i ale, ale tutaj mam, mam w pamięci, że, że to był naprawdę dobry mecz i, i dobrze było powtórzyć, powiedzmy, grę i, i, i przekuć jeszcze oczywiście to, te sytuacje, które, które stworzymy i które stworzyliśmy w tamtym meczu na, na bramki i, i zdecydowanie go wygrać.
Dziękuję, Mateusz. Podpytam jeszcze, czy mamy pytania z sali jeszcze do dopełnienia. Jeżeli nie, to dziękuję Państwu za udział w konferencji i widzimy się na meczu w niedzielę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.